Siemka mordeczki, czy chcecie za darmo skiny do C S dwa? Wystarczy, że wejdziecie na stronę G cztery Skins. Następnie klikniecie kod promocyjny. Wpiszecie ten kod, który widzicie na ekranie, XaVeN. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do ładowania oraz darmową skrzynkę Milspec, którą po otwarciu, słuchajcie, otrzymujecie darmowego skina. E, ja w tym przypadku dropłem pięćdziesiąt groszy, a wy możecie dropnąć nawet pięćset złotych, bo uwierzcie mi, że raz dropnąłem takiego skina. Skina możecie od razu wypłacić na wasze konto Steam i to tyle. Korzystajcie, bo za darmo to uczciwa cena. Siemka mordeczki, z tej strony XaVeN. Pamiętajcie o wpisaniu mojego kodu, bo naprawdę mi bardzo pomożecie, jak piszecie mój kodzik. Yy, oj, coś się zbugowało, słuchajcie, ale już wszystko jest naprawione. Yy, słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że mamy dwieście złotych i spróbujemy z tego zrobić kosę. Raz nam się udało, może znowu nam się, słuchajcie, uda. Udało nam się, ale niestety w sumie nie na, nie na odcinku, więc miejmy nadzieję, że nam się uda. Dobijmy sobie tutaj do tego oponenta. Dobijmy sobie do oponenta, zobaczymy, jak to się potoczy wszystko tutaj pięknie. Yy, Okej, początek czternaście złotych dla nas. Bardzo przyjemny profit. Bardzo w ogóle przyjemny dropik na start. No ale teraz ciekawski. A nie, bo to jest underdog. To jest underdog. To jest underdog, słuchajcie, ale chyba to mogę to mieć, mogę to wygrać. Nie, nie wygram tego. Wygrałem. Wygrałem, widzowie, dobra, jest. To na pewno jest dobre, dobre, bo zbliżam się, słuchajcie, do koski. Zbliżam się, słuchajcie, do koski. Jest to na pewno na plus. Yy, trzysta złotych już mamy. Spróbujemy właśnie tą kosę jakąś wy-, wytegować, słuchajcie. Zrobić. Może nam się, słuchajcie, uda. Yy, fuse. Weźmy sobie trzy razy fuse. Zaryzykuję. Normalny tryb. Zaryzykuję, widzowie. Zaryzykuję. Wiem, że to jest głupie ryzyko, ale ja czuję, że ten odcinek się nie skończy tak szybko. Ten odcinek trochę potrwa. Ja to po prostu wiem. Ja mam takie przeczucie, widzowie, po prostu. Ja to czuję, ja to wiem, że ten odcinek nie potrwa krótko i właśnie to się spełnia, bo leci nam gwiazdka z Fuse'a. Teraz daj coś dobrego i leci nam naklejka warta trzysta złotych, słuchajcie. Więc tak jak mówię, ja wiem, że ten odcinek... Aha. No, G cztery Skins mnie strollował w tym momencie, niestety. G cztery Skins mnie strollował. pięćset złotych sobie dropnął. No przykro, no nie będę ukrywać, no naprawdę przykro. Ja na to patrzy. Już się cieszyłem, że wygrałem i bym miał tysiaka. A dropnął niestety naklejkę, no. Jak to jest możliwe, słuchajcie, ale dobra, no. Nie poddajemy się, odcinek dalej trwa, tak? Odcinek dalej trwa. Dalej mamy, słuchajcie, skrzynkę Expa do otwarcia. Mamy skrzynkę Silver, więc ją, słuchajcie, otwórzmy. Więc ją, słuchajcie, otwieramy. Kurde, telefon do mnie dzwoni, słuchajcie.
Telefon do mnie, widzowie, dzwoni. tysiąc sześćset, tysiąc sześćset y, punktów mamy eventowych. Yy, czekajcie, event. Event, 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 kurde, no jest mi przykro, naprawdę, to muszę wejść tutaj, Destiny Case, tysiąc sześćset punktów, to muszę wejść tutaj i weźmy za, za tysiąc pięćset sobie skrzynkę po prostu jakąś. Ale mnie strollował GeForce Skins, no tak nie może być. Ale my się nie poddamy, mamy dychę. Widzowie, z dziesięciu złotych też da się, słuchajcie, zrobić kosę. Wierzcie mi, że się da. Wystarczy, że dajecie jedno El Chapo, to jest w ogóle skrzynka Tomasa ulubiona. Swoją drogą, jak ktoś nie wie. Tomas mi pomaga też kanał rozwinąć, więc naprawdę bardzo miło z jego strony. Yy, no i za dyszkę wlatujemy sobie. Ja czuję, że to siądzie. Ja czuję, że z dychy zrobimy kosę. Mam takie, widzowie, przeczucie. Nie takie rzeczy robiłem. Więc na pewno mi się to uda. Musi mi się to udać. Początek bardzo dobry, sześć złotych. Znaczy bardzo dobry, no optymalnie dobry. Lepsze sześć złotych niż złotówka, tak? Teraz on se tu może podbić, a wupka leci, dobra. Wygraliśmy tą bitwę, lecimy dalej, mamy profit. Mamy, słuchajcie, profit. Mamy, mamy, słuchajcie, piętnaście złotych. Pomału do przodu, za piętnaście sześćdziesiąt już możemy zrobić all-in tak naprawdę. Yy, możemy zrobić piętnaście dwadzieścia. No idealnie, idealnie, prawie idealnie, słuchajcie, i to na czterech graczy. Dodajemy w trybie, słuchajcie, Underdog. No i zobaczcie, i zobaczcie, że z dychy też da się zrobić koskę. To ja jestem tego y, dowodem. Jestem po prostu tego żywym dowodem, żywym wcieleniem, że tak powiem. Sami sobie zobaczcie teraz. Jest to tryb Underdog i dropłem szesnaście złotych i tak czy siak bym nie wygrał niestety. Ale w ogóle z piętnastu złotych pięćdziesiąt pięć wygrał oponent. No ja wam dziękuję za ten odcinek, widzimy się w kolejnym, siemanko.